Dzień dobry.
Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, my znowu gramy w World of Tanks. Blablabla. Mamy...
Chyba to jest ostatni raz, bo więcej mi się w to nie chce.
No właśnie, i głównie odpaliliśmy go, bo ściągnęliśmy sobie jakieś mody przeróżne, przedziwne i popieprzone. Ta. I tak właśnie zegar jest, widać, że jest środa. No, widzicie datę, lol. Się łapiecie za głowę. A kiedy wyszedł? No właśnie. Ustawienie. A to, to nie, to jest jakieś gówno, wypierdzielaj. Dobra. Powrót do gry. Co ci odpalić? To.
Arl, arl.
I weźmiesz później żeby tam niby mówić, że potrafisz nim grać.
No. No właśnie. Dawno gram, ale rl, arl. O.
No i masz...
<laughs> Jakie mamy, kurde, staty. W ogóle dawno graliśmy, szczególnie ja. Bo ostatnio to jak nagrywaliśmy, a ja nie grałem.
Kurde, zapomniałem zmienić rozdzielczości.
Tak?
No, bo...
Rozdzielczość?
Nie, zapomniałem, bo ten... Bo jest jakby o pięć pikseli w dół za chyba za mała.
I co?
No nic, będziesz później musiał to tam, wiesz, edytnąć trochę. Czyli wiesz, tam wpisać tylko i okej, to się ustawi samo. Później będzie, no. A poza tym to ostatni raz to wiesz.
<sighs> A no prawda.
Czyli zanim po tym nagraniu, to zanim odpalimy WOTA, to chyba minie, nie wiem.
Długo.
No możliwe, że nawet rok. Ale pewnie minie gdzieś pół roku i znowu coś, jakiś wejdzie nowa wersja, to ją pokażemy, bo głównie to chyba wersję będziemy pokazywać. Tak odpalić, bo mamy no to tego. Trochę szkoda konta.
No właśnie.
No bo sprzedać to się nie chce, że chyba kto by chętny był, żeby kupić.
Dobra, jadę tam, idioto. K W jeden S.
No.
Z tego co wiem, to chyba najlepszy czołg na swoim tierze. A Alery to co?
Ale siódemki tu grają. Yy, gdzie ty jedziesz? Z tym kretynem? No właśnie. Teraz y, masa pocisków w ciebie wejdzie, więc... No. To już nie żyjesz, bo...
No wiem, pojechałem na...
Za tym kretynem. Faja. Ale przynajmniej wchodzi to ładne. Ale teraz...
Miały być lepsze. Lepsze wybuchy miały być, a gówno. Nie szkodzi, wróć do garażu. Jest, jeden raz trafiłem me- Menela, no.
Widzicie jakie mo mody? Patrzcie ile modów, nasrane wszystko.
Gówno, świeci się, nie wiadomo co to jest.
No.
Czy może zmienić szybko?
Co?
Rozdzielczość.
Nie, bo już się nie da, bo byśmy musieli od nowa zaczynać nagrywać.
Aha. To czym teraz? K
Eee, I sam ósemką.
A, no tak, przecież, przecież, że.
Próbujemy. I tak i graj, że tak powiem, rozważnie, żeby ci nie rozwalili pojazdu.
Czy nam się uda? <laughs> Patrz jakie tiery. <laughs>
O, ktoś ma bat chatem też takie wyniki jak my. I sam ósemką. Widać też gra mimo wszystko. Czyżby I S siódemka był do dupy? Bo ten gościu u nas na samej górze to jest pechowiec chyba. Bo ma wszystko do dupy. O, ale oni mają S sto. To jeszcze lepiej.
No właśnie, to ma kurde tubę.
Tu mamy życie, co nie? To wiecie.
Ale gówno brzydko wygląda.
F P S-y spadają, jeszcze ktoś woli.
Co, co to, co to było? Czekajcie, może zaraz ten.
No, ze dwóch.
No, ze dwóch. No.
Dobra dupa tam, jedziemy dalej.
Właśnie, cud się stał. Wygraliśmy.
Ale oczywiście nie było to uwiecz-, uwiecznione, mimo że to jest rzadkość.
No.
I o dziwo nam czołgu nie rozwalili, ale za to kapowaliśmy.
No, ale w ogóle nam dużo zabrało. Dobra, to...
I tak kasę chyba straciliśmy.
Aryly? Grałem już Aryly? Grałem.
Ale jeszcze raz. Ale nie, weź jeszcze raz i sam ósemko.
A, i przegrałem. A, no bo nie pokazałem go.
Ta.
To teraz pokażemy. Czekaj, straciliśmy chyba pieniąż- pieniążki niż...
trzysta coś tam.
No, straciliśmy.
A to.
To i, i większy tier, tym więcej się traci. Najlepszy tier to jest chyba piąty, piąty, szósty.
Ósmy.
Chyba. Do zarabiania. Do zarabiania.
A, możliwe to jest też
Ale czekaj, w piątym... A, dobra, nie. W piątym to najlepsze działo to ma ten... B D R G B jeden, czy jak mu tam, B D R, B D R, B D R.
B D R G.
No, o, już nam, nas troszkę lepiej wylosowało, no ale... Ferdinand nie przebije, Ferdinand nie przebije, tego A M X, no przebije, tego Id, Idlen, Id, Idien, Idien P Z przebije, no T trzydzieści dwa w dupę przebije i trójeczkę tam gdzie trzeba, wiem gdzie przebije.
Bo francuskie to papier. P Z. No.
O, takie oddalenie mogę. Satelita. Pum, pum.
Popatrz do ich bazy tego. Może ich wykapuje. <laughs>
Chyba cię posrao.
Jaki zoom jest?
Yy, tutaj nie mogę pokazać. Chciałbym mieć obiekta, ale to już, to już yy, te marzenie się nie zrealizuje, bo już nie będę grał w WOTA, bo to jest kupa.
No i spację walnij.
A, lag.
Yy, mam, wiecie co? Odkryłem, że mamy, jeśli tu ktokolwiek ogląda, to właśnie odkryłem, że mamy takie coś jak Big Lag, że w pewnym momencie cała gra przez jakieś pięć sekund jest pod wielkim lagiem. I tak jakby internet na pięć sekund wywaliło, a później znowu wszystko jest normalnie, jakby nigdy, gdyby nigdy, nigdy nic, co nie. Takie o, taki pech.
Kurde, przy... Stój!
Raczej wsteczny.
Mają arty?
Nie. I co z tym modem z dźwiękami, że niby lepsze miało być podgłoś.
Chyba nie działa.
Łoś.
<laughs> Akurat wyjedzie jak podgłaśniam, ta?
Nie. Chyba lagi są.
Gdzie on mierzy?
Nie wiem. Prawdopodobnie z... A nie. Z prawej jest. Tam o. Ale tam walczył, dobra.
To nie on mnie wykrywa.
Mniejszy. Gdzieś tu pewnie skaucik jest.
I się bawi nami, ta.
No. Da.
Takim kampieniem to za dużo chyba nie zrobimy. Ale wygryw... Tych, tak jakbyśmy wygrywali, tak dziwnie to wygląda, śmiesznie.
No. Cud.
Nie będę nim jechał na chama, bo... Bo nie chcę, żeby się rozwalił. Be...
Chyba jest lag. Ale nie.
Walczy się w ostateczności. Trzeba pilnować. Trzeba.
Wszyscy kampią, lol.
Co ty, koleś, ćwiczysz?
Widocznie gościu stracił cierpliwość w pewnym sensie. No.
No. Prawda taka jest.
Wyjechał, myślał, że kogoś wyspotuje.
Pojadę tam naszym na pomoc. Kurde. Zła bli... Zła ten jest. Dobra. Chyba mu pomożemy.
No.
O kurw!
No to już.
Ale mnie jeszcze nie wykryło. O, wpytę.
Dopiero teraz.
Esto, kurmać. Na co ja bym się nadział?
No.
Co? Jakbym rozumiał, koleś, jeszcze co ty do mnie rozmawiasz? <laughs> Rozmawiasz. <laughs> Rozmawiasz. <laughs>
Leul.
Tam gdzieś, ale kurwa, tam nic nie widać. Widać, a nie widać. Co ty, baranie, robisz? Przecież tam jest esetka.
Zaraz.
Rozjebie go, czy, czy nie?
O, leopard.
Ty, nie ma, nie ma. Pojechała se. Ty, dobra, jadę ci na pomość.
No, esetka jest na ich kapie.
To jak coś, to... Tak, no ich...
Weź pomocy.
W kadłub.
E,
No.
zdejmiemy cię. Te trzydzieści dwa kutasie.
Szarżaż.
Akurat załaduję, kiedy wyjadę.
I weszło za dwieście. A ty więcej zadajesz. No, okrąż go. Gościu, na czym on gra? Xbox czy jak? W dupę, w dupę, w dupę.
Łobudu!
I zabierze ci.
No, mój zabierze mi.
No.
Inny.
To jeszcze większy ham.
Eee, jeszcze rychybyd. No, no tak, to... O, <laughs> wygraliśmy, ja zrobiłem coś. Lol.
Prawie fraga miałeś.
No, nie, o, o,
Cudy.
<sighs> Lol, pierwszy raz wygrałem.
I mieliśmy normalną drużynę.
I sam sam. No, nawet normalna drużyna. I dobrze mu pomogłem. Kurwa, ale wszystkiego mało.
To już nie to samo co pięć.
Czekaj, tu piszę. Ile to trwało? Gdzieś tu powinno pisać, ile trwało. pięć, pięć minut. Trwa, o. To teraz Nashornem zobaczymy, jak tym gównem idzie. Czekaj. A może jest lówka ta lepsza. szesnaście, a my mamy? czternaście jeszcze nie. Czy to... Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie. Bo to zbieramy na co? Na K W dwa.
A, tak na K W dwa.
To zbierzemy gdzieś, nie wiem.
Jebut, B T F. A potem gram K W jeden i bój.
No, żeby mieć K W dwa.
K W dwa jest fajna, to jest... Będziemy tym gównem grać tylko dla zabawy. Pamiętam, kurde, były takie czasy, że W O T był taki fajny. A teraz się coś zjebało i teraz takie gówno. Żygać się chce. No nie?
No.
Pamiętam, jak kiedyś jechałem, kurde, były tam takie kolegi takie fajne. A teraz, nie wiem, dzieci z Minecrafta tu się przeniosły, czy co?
Nie wiadomo.
Zawsze w mojej drużynie są. Niby nie widać, że pomidor. Ale kurde do dupy.
Pewnie akurat wyszło.
Chcę wejść do gry. No, dziękuję.
Akurat obliczyło, kiedy im się już tak nudzi gra i oni jadą już na chama. Czy coś.
Dlaczego kurde to tak do dupy przybliża? Bo to jest za daleko dla mnie. A to jest za blisko. Ale gówno, nie?
No.
O, brawo, brawo, gratuluję. O kurde, był lak. Ale zaraz bym miał.
I tak masz laga teraz.
A no widzę. Po trzysta, czterysta, dwieście.
Hellcat, ale takie uderzenie metalu. Chyba mi się zdaje, że te, że te efekty specjalne, że lepsze wystrzały to nie działa, bo tak mi się zdaje, ale to tylko podejrzewam, że mamy system nie ten. Ale to tylko takie moje podejrzenie.
No.
Kurde.
Bo jest on gówniany.
Właśnie.
W ogóle formata niedługo trzeba zrobić.
No, prawda.
Bo komputerek jest dobry, tylko właśnie jakby śmieci się do niego powalało chyba w rejestrze, coś się popieprzyło i ogólnie teraz to tak jakby szwankuje, że odmawia jakby.
Boże, T dwadzieścia osiem, ale przynajmniej ulepszony na maksa. Chyba. Nie. Będzie trudno. O, T pięćdziesiąt. Który ja mam? Szósty. Mam wysoką przebijalność.
To nie w ciebie o dziwo, ale to
O, wpytę.
na jeden strzał.
Y, a, y, T pięćdziesiąt ma tą fajną lufkę. Z dużym damage'em, y, więc przepraszam, ja bym chciał y, pomocy. O tak.
Z lewej coś jest.
Kierowca oberwał. Nie możemy jechać. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Pocisk zrykoszetował.
<laughs> Panika, co?
Spieprzyłem, spieprzyłem.
W mieście to wszystkich wymenelowali.
No właśnie, bo kurwa debile, głupki, debile, cioty, mędy, frajerzy.
Da. I teraz K W Adin.
Te. Do której ma być?
pięćdziesiąt. Prr, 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 prr.
Czyli chyba akurat.
Ujdzie, bo bitwa z pięć minut trwa, to tak.
Eee.
Tylko się postaraj, żeby K W dwa była.
Tak. To będzie? Co to jest? Patrz. Czerwony. A, premium to jest. Czerwona piątka to jest premium.
W ogóle czerwona liczba to jest premium, że tego tamtego.
No. Ale widać, że zwycięstwa nie ma za dużo. Niestety. Szanse na wygraną trzydzieści siedem procent. <laughs>
Tier piąty, czyli nasz.
Hmm.
Czyli co, gówno mamy, ta?
<laughs> Nie, niby mamy dwa G B D R-y, ale czy ulepszone? Czy mają te lepsze lufy?
Niby.
O! No, ma, ma tą lepszą lufę chyba, tak?
Nie, chyba, bo ona to ma tak jakby pompkę. Chyba z boku gdzieś, czy coś, wiesz.
Nie, to nie ta. To akurat ta to jest ta najlepsza, tak mi się zdaje.
Amortyzator znaczy.
Ta.
Jest owszem takaż możliwość.
Ale...
Dawno gram, to już praktycznie na wocie się nie znam.
Właśnie. Więc...
Jakby free to play się znalazł.
<sighs> Tak. A wszystko na minimalnych wymaganiach. Wszystko dla F P S-ów.
O, idziecie w dobrym teamie.
No, to chyba są te najlepsze lówki. Jedź, frajerze. Oni mają więcej życia, ale mają gorszy pancerz niż jo.
No. Co prawd, to prawd.
Jedziemy na chama, rozumiem, tak?
Obyś cokolwiek trafił, bo szlak by trafił.
Pomocy. Za nami jedzie S U D siedemdziesiąt sześć.
Co?
Już tam wykrył. Ty, P Z jeden C niezłe radyjko ma. Te gówno. Że tak nadaje daleko. No ni?
No. Dobłe to.
Chociaż takie, taka kamera nawet dobra jest, bo wszystko widać. Stój! Kurwa, zobaczę.
Gdzie, co jest? Tam. No wyjdź ktoś, kurde. Jeszcze z, yy, z lewej od ciebie jadź.
O.
P Z jeden C. Od tyłu cię weźmie. Wal.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Poszedł! O wpytę.
No i kij.
O kurde, jeszcze w dupę mi.
Te, o, T jeden heavy to jest...
To jest gówno.
Znaczy, że zły, znaczy, że może ci coś zrobić.
W dziesiątkę.
Też mi za tyle przebił.
<laughs> Rykoszetałkę. Chyba B D R z prawej, a nie to. A su to na jeden strzał.
Tak.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Prawdopodobnie ci od dupy strony weźmie jakiś gość. Tak mi się wydaje przynajmniej. No. Tutaj. Zoom. Albo... A nie, twój będzie cię chyba osłaniał.
Gąsienica zerwana, stoimy.
A gówno mnie tam gąsienica, ja chcę przeżyć.
A nic nie widzisz. Jeszcze B D R tam jest. O, rozwalili tego.
Gąsienica zerwana, stoimy!
Mówiłem, że z tyłu. Nie, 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 nie.
Gąsienica naprawiona.
Tu jest B D R. Brawo, brawo.
Nie szkodzi, on też długo ładuje.
Krzywo stanę.
O, gąska, gąska jest.
Gąsienica naprawiona. Jazda.
Ale ci nic nie zrobił. O, go rozwalili za to. Z prawej jest K W jeden.
Przybliż, baranie.
O, atakuj, atakuj, atakuj.
Bok. Wieży, nie. O tu.
Podobało się. Mam więcej.
Kurde no. Ale szambo.
Już mało życia. Mam je chyba na hita.
Dobra, wyjeżdżaj.
I chuj.
Jest tył, z tyłu, z tyłu, z tyłu. O, dead.
Straciliśmy gąsienicę.
Ale to medium.
Czołg unieruchomiony.
Ale ci w dupę może z, ze złota strzelić. O, dobra.
Nie.
Ale zrobił ci coś, sześć H P ci zabrał aż.
Zawieszenie naprawione!
Tak?
Ruszamy!
No.
A no, sześć H P. Pewnie miał te działo.
Może wygramy. Tylko trzeba się nie ruszyć jakby.
<laughs> Wątpię. Czekaj, zobaczmy, ile nasi mają życia.
Ty najmniej.
No, widzę właśnie. No, a oni pełne, więc ym, ciekawe kto wygra.
Ja. No. A jest... A nie, ale my prowadzimy. Ich jest...
No wiem.
No, my mamy wszystkich.
Tylko popatrz na tiery jeszcze.
No to piątki mamy. Tu jest na piątki walka. Tylko ty się...
Co jest za mną? B D R, ta?
Ta, B D R-ek.
Tam jest jakieś gówno.
Bederontko. Co szarża.
No.
Oni będą kampić.
Patrz na mapę, mów mi, gdzie jest kutas, jak się coś gówno pojawi.
I z prawej, z prawej, z prawej.
To musiało boleć. Gąsienica zerwana.
Yy, Artę.
Stoimy.
Widzę.
O, nie przebił, fajnie. Celuj, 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 w bok, w bok.
Pytaj jego z...
Bardziej było wyprzedzić, a nie.
Gąsienica naprawiona! Jazda!
Uff.
Schowaj się teraz tak pod kątem. On tam będzie. Więc przyceluj, przyceluj. Nie wiem, widzicie, ale gówno ci może. Ma słabe ten, słabą lufę ma. Z lewej jest yy, no, Wolverine. By weszło.
O kurde.
No właśnie.
Czołg zniszczony.
Tak myślałem.
No.
Bój, może wygramy cudem.
No niby jest nic więcej.
Tyle, czy jeszcze gówno?
Tyle.
Czy może jeszcze gówno?
Nie, tyle.
Dlaczego?
Może chyba chcesz.
Elcem pojadę na chama i bój.
No.
Lubię Elca, bo jest szybki i to jest taki pojazd zakończeniowy. Żeby narobić sobie pieniążka.
Oj. I ciekawe czy ten, czy jak... Bo jak chyba K W dwa ten będziemy mieć, no to chyba przydałoby się nagrać, nie wiem.
No, przyda się nagrać, przyda.
Czy chyba jeszcze jedno nagramy.
Nagramy. Co?
Że chyba jeszcze jedno nagramy z WOTA później nie.
Może, może.
Da.
Chy to wie, chy to wie. O, coś w karczychu mi. O, szczela. Dlaczego jest odgłos z garaża, jak kurde jestem w B T F?
O, jak fajnie. Do końca nie załadowało, wlazłeś.
O tak o będziemy jeździć.
W, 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 <laughs> mini samochodzik.
No samochodzik.
Do roboty.
Nie.
Yy, najbardziej na okrągło weź jedź.
O tak o.
Czyli o, tędy. Bo tu jest ich resp, jedynka, to jedź o tędy, o, tędy, tędy, o.
Tędy?
Tak.
O tamtędy?
Tak.
O tamtędy, mostem tym.
No. Tak, żeby ich zajść.
Alright. I pamiętaj, jak zobaczysz delikwenta, to naciskasz na niego prawym. Jak będzie...
No. To ty teraz grasz, to ty naciśniesz.
No, bo, bo, ty, bo, bo ty nie umiesz. Mam nadzieję, że ich Elc pojedzie w drugą stronę. Alt, arta jest?
Eee, nie ma. Nie ma.
O, to dobrze, przynajmniej nie będzie mnie widzieć.
No i tak jedź na okrągło mapy.
Naokoło.
Naokoło i zacznij nawet kapować może.
Kapować. <laughs> Oto jest zapytanie.
Wiesz. Oni się z...
Ale módl się, żeby tutaj nikt nie jechał, bo...
I lagów nie było.
Jak na przykład ten delikwent.
Trafili w amunicję. Mamy szczęście, że nie wybuchła. Cel namierzony. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
I co ja mogę z lagami?
Yy.
Nic nie mogę. Kurwa, i sobie pojeździłem.
Dobra, więc z tego to miejsca ludzie się będę z wami żegnał, więc subscription, application, w górę, dobry komentarz was proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z, z Teotogirencji, a zatem czas się z wami żegnam.
Żal. Jaki ping piękny. Ja też się z wami żegnam, cześć.
No, nara. Czekaj.
Tylko niech się te gówno załaduje, bo nie chcę żadnych niepożądanych efektów.
I zobaczmy, czy w ogóle K W dwa może być. Wygraliśmy?
Czekaj, jest K W jeden?
W bitwie.
To może poczekamy, zaraz wbiję.
A co za ten czas będziemy pieprzyć?
Że, że będziemy mówić, że się zaraz pożegnamy.
I tego, i no zaraz się pożegnamy.
On chyba wbije.
No.
Jak czekaj.
Przynajmniej tysiąc. Nie.
Tysiąc, ponad tysiąc.
Ponad tysiąc. Może biorąc pod uwagę wolne doświadczenie. No proszę. Chciałbym bardzo.
Czekaj, to musi być tysiąc czterysta pięćdziesiąt chyba.
No w to wątpię.
No.
No.
To nie wiem. tysiąc czterysta pięćdziesiąt. To musielibyśmy dużo zdziałać.
W ogóle czekaj. A te działo, te... O te. Tak, to te?
Nie wiem, które to.
Tak, to te.
To jest lepsze?
Pięć tysięcy. No to te, co tak wali, te trollololwe.
A te wyżej to co?
To jest szybko strzelne.
Yy,
Ale gorsze, bo, bo nie, za, nie zabiera dużo.
czekaj, pokaż szybko strzelność tego i tego.
To jest sześć, to jest dwa.
O.
Tak.
A jaki ten?
No jeszcze kurwa to dziesięć tysięcy trzeba.
Demaga? Jaki demag?
Ten duży, ale średnia penetracja. No. No.
O, średnie uszkodzenia duże. siedemset. No.
No. <clears throat> Ale to na złotym albo burzon. Na jakimś tam.
No.
No.
To lepiej tym. Znaczy tu to uszkodzenie? Nie, to jest, patrz, zwykły.
To jeden przeciwpancerny, drugi...
Wybuchowy.
Tak. Znaczy ten ostatni jest wybuchowy.
No. A ten drugi to podkalibrowy. Czy tam...
No ile trwa ta bitwa?
Oj dobra, tam i tak nie nabije. A jak nabije, to się pożegnamy, co nie?
Ale poczekajmy. Poczekajmy, poczekajmy. Spokojnie. Spokojnie.
<sighs> Dobra, to tam nie wiem, co powiadamy.
Kupa. No już.
O, pokaż może magazyn.
O, drzewko, drzewko.
No, badania.
A co to przebieg służby? Gówno jakieś.
Nowe dodali chyba.
O!
Ceny nagrody.
Ocena osobista? Wód!
E, umiejętność gracza, lol.
Gówno mnie to. Gówno mnie to. Badanie. Ty. Ty, tego nie było chyba.
No.
A nie było chyba. Ale nie wiem. Dodaliby jakieś nowe czołgi, a nie cały czas te same gówno. No nie.
Chyba nic im do głowy nie przychodzi.
Też mi się tak zdaje.
Tak wydaje...
Jabo- Jabonia.
Jabolia. To...
Tu coś dali?
Nie.
E, też im się nie chce.
To nic ciekawego nie.
Ale by było, jakby tutaj artę dali.
A nie, to jest...
Gdzie?
<laughs> Myślałem, że to Chiny. Chiny są tutaj. Oni też mają jakieś gówno.
Bo to głównie to z Rosji sprowadzali.
No.
Polskie czołgi też by dali, bo też Polscy robili polskie.
Właśnie. Oni...
Trochę zapożyczeń było, ale też robili swoje. Też jakieś takie gówniane wyjechaj strony były.
Ech, no właśnie, a nie, kurde. Kurde, moglibyśmy to kupić. Ale kupimy.
W ogóle kasy nie mam.
Szwabencja.
<laughs>
Właśnie, ale patrz, podzielili cztery. Weź. Najpierw masz Mardera, a potem Sztuga.
B.
I to wszystko tego samego tieru.
No.
O! Kurwa no. Porażka.
Świetnie, a prowadziliśmy.
Właśnie, prowadziliśmy.
Dobra, to nara.
No. Więc cześć.